Siemanko, witam bardzo serdecznie. 2 sierpnia siejemy mieszankę gorzowską po jęczmieniu. Po jęczmieniu. Bo to, o, się ładnie przypchało. Zaraz odetkamy. Mieszanka gorzowska po jęczmieniu ozimym standardowo. Coś tam nagrałem wam poprzednim razem, ale nie wrzucałem, bo tego nie dokończyłem i tak urwane to tam jest. Także co tu się dzieje? Tu gdzieś tam troszkę się zwiesza materiał, bo to takie lekkie. A tu się zakleiło. Także w zeszłym roku, z tego co sobie patrzyłem po filmie, siałem 3 sierpnia. Po żniwach.
No. A to? To może nie chcę lecieć przez to, że mi ta rurka spadła. No dobra, ten niech sobie tak leci. Nic mi nie będzie. No. W tym roku sieję 3 hektary. Mógłbym zasiać 3,5, ale 3 hektary. Talerzówka nowe skrobaczki ma na wale, także teraz będzie, mam nadzieję, że elegancko. Nie będzie się wał zatykał. Dobra. Jedziemy. 3 hektarki do zasiania. Więc mam nadzieję, że jakoś tam coś pójdzie. Może wieczorem po południu się pojedzie gdzieś coś wymucić. Ale nie u mnie. O, u mnie pszenica aktualnie na godzinę 12 21%. Więc w ogóle nie ma o czym mówić. A pszenżyta jeszcze nie mierzyłem. Będę tam bliżej, to zmierzę. Z ciekawości. Ale u mnie to raczej nie ma w ogóle żadnej opcji. Jutro już na niedzielę nadają taki dość, no spory, no tam 5-10 litrowy deszczyk. Deszczyk. Więc myślę, że nie ma nawet co myśleć. Jak na razie jest porażka pod względem żniw.
Także no nic. Trzeba będzie jakoś to łapać i jakoś to wszystko ogarnąć po prostu, no ale może być ciężko, może być ciężko. Tak. Stanowisko po jęczmieniu i w tym roku z tego, że jest tyle deszczy i mówię fajnie do orania, był czas, więc zostało to zaorane. I co? Uprawione i teraz sieję. Poprzednie lata, czekajcie, 2 lata temu gorzowską siałem tylko po talerzówce. Ale nie było takiego, znaczy było dużo, sporo jęczmienia, ale to jakoś tak ten. W zeszłym roku była presja właśnie rzepaku, bo wyszedł gdzieś tam sobie rzepak. I podpowiadaliście, żeby właśnie następnym razem zrobić talerzówką i tydzień, dwa poczekać, żeby poschodził i wtedy gruberem na głęboko. Ale chciałem tak zrobić, że sobie na przykład hektar tak zaorać i hektar tak dla porównania, ale jak już tak się orało, tu byłem pług zagonowy i zagon się zrobiło, to całe zaorałem. Jest wilgoć, jest fajnie, więc myślę, że to może być na plus. Może dużo szybciej powschodzi to i nie będzie takiej presji chwastów, znaczy jęczmienia. Jęczmień tu w ogóle bardzo ładnie dał. Nie wiem na tony, zbiornik ma gdzieś tam 6 z kawałkiem chyba pszenicy. 7900 litrów, no to chyba 7 czy 8 czubatych zbiorników było. Także myślę, że jęczmień dał bardzo, bardzo ładnie. Jeszcze chyba tyle jęczmienia, chyba jeszcze tyle jęczmienia nie miałem na magazynie. No to dobrze, bardzo dobrze. W ogóle te zboża tak dosyć to wszystko wygląda fajnie. Przynajmniej u mnie. Wiadomo, kombajn zweryfikuje tą resztę. Żyto jeszcze wymuciłem. Właściwie wymuciliśmy, bo Szymon był. No to dwa czubate zbiorniki z 1,5 hektara. Myślę, że też bardzo fajnie.
Więc no. W zeszłym roku już dawno po żniwach było. <laughs> Wiadomo, rok rokowi nierówny. Ale żeby było te 2 tygodnie pogody wtedy, no to praktycznie też już by było po żniwach. Albo znaczy może byśmy o tak, żeby od poprzedniego, nie tego co był, tylko jeszcze wcześniej tydzień był od poniedziałku pogoda, no to myślę, żebyśmy kończyli powoli, no bo to jest tyle kombajnów na rejonie, że to by było już goło na polach. Dobra, sieję dalej, łączę się potem. Właśnie kończę siać. Coś tam jednym przejazdem będę musiał jeszcze raz przejechać, bo nasiona się kończą.
W tym roku nasiona zakupiłem z drugiej ręki od nasiona Ruszczak. Zobaczymy. Fajnie na paletce przyszło wszystko elegancko. Także ziarno wszystko wygląda ładnie. Więc powinno być git. Pszenżytko sobie mierzyłem. Z ciekawości, no to 17,2%. Podejrzewam, że z 0,5% przekłamuję, no to 16,7 jest realny. No ale tam widzicie jest ciemno. Tam widzicie jest ciemno. Tu jest trochę jaśniej, no ale co z tego? Co z tego? To nie ma jak wyschnąć. Ech. Wilgoć jest piękna. Także w tym roku gorzowska powinna fajnie wzejść. Tyle jeszcze zostało. Ale to sobie zwiększę normę, żeby to wysiać. I tyle. Mam na 7. 10 ustawione, ustawimy na 85 i niech se leci. Dobra.
No tam chyba pada. Z tyłu. Tu parę kropek było. Przemyłbym szybę, ale płyn mi się skończył. Tu było parę kropli spadło, ale nic poza tym. Myślałem, że... Bo była taka ciemna chmura. Myślałem, że będzie padało, ale nie, nie. Mam jeszcze właśnie zaraz jechać tam hektar jęczmienia wykosić jarego. Bo podobno leży. O ile nie popadało w tamtym miejscu, no ale... No ale... No nic, to by było na tyle z siewu mieszanki gorzowskiej. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Cześć!